Liga.
Finałowy mecz turnieju GKS Katowice, Zielone Stroje, Lech Poznań. Początek znakomity dla katowiczan, prowadzenie po strzale Kucza. Potem jeszcze dwukrotnie zespół GKS-u obejmował prowadzenie w tym meczu, ale za każdym razem poznaniacy wyrównywali. Ostatecznie finałowe spotkanie, które trwało 2 razy po 15 minut, zakończyło się zwycięstwem poznańskiego Lecha 6-3. Bramki dla zwycięzców zdobyli Wichniarek 2, Majewski, Bosacki, Krygier i Augustyniak. Drużyna poznańska przyjechała do Katowic prosto ze zgrupowania w Zakopanem. Przegrała w turnieju tylko jeden mecz z Widzewem 1-4, wygrywając kolejno z Ruchem, Odrą Wodzisław, Rakowem Częstochowa i GKS-em Katowice. Puchar EB i Sportu Katowice dla poznańskiego Lecha z rąk redaktora naczelnego Adama Barteczki.
Waldemar Krygier, kapitan zwycięskiej drużyny, proszę tu do kamery. Serdecznie gratuluję. Nie byliście faworytami, a jednak wygraliście i to bardzo pewnie w finale.
Tak się ułożyło, że GKS miał bardzo trudnego przeciwnika w półfinale i myślę, że to jakiś wpływ na pewno również miało na finałową potyczkę.
Najlepszym strzelcem turnieju został zdobywca 7 bramek Jan Furtok, któremu puchar Telewizji Katowice wręczył dyrektor Rafał Szymoński.
Jan Furtok, najlepszy strzelec turnieju. Zabrakło do pełni szczęścia triumfu drużynowego.
No na pewno, ale daliśmy się z siebie wszystko przed finałem, także trochę zabrakło nam siły.
Proszę pana, grał pan jak za najlepszych najmłodszych lat.
Grałem na świeżości, bo po urlopie. Także czułem się dobrze.
Rafał Szymoński, redaktor naczelny Ośrodka Telewizji Katowice. Miał pan okazję przyjrzeć się z bliska tej imprezie. Jakie wrażenie na panu wywarła piłka nożna halowa?
Świetna impreza. Myślę, że bardzo potrzebna. Najlepszy dowód, że wszystkie bilety zostały sprzedane. Reakcje widzów i kibiców bardzo żywiołowe, nie zawsze cenzuralne, ale myślę, że przeważał entuzjazm, przeważały pozytywy i uważam, że to jest bardzo potrzebna impreza i sądzę, że wspólnie ze sportem Telewizja Katowice za rok będzie już współorganizatorem tej imprezy.
Pierwszy mecz troszeczkę wyszliśmy spięci, przyjechaliśmy tutaj w trakcie obozu. Za dużo nie trenowaliśmy na hali z piłką. I ten mecz z Widzewem na pewno nam nie wyszedł, chociaż mieliśmy jeszcze przy stanie 0-0 dwie bardzo dobre sytuacje. No i się nie udało, trudno, no ale w następnych meczach myślę, że pokazaliśmy, na co nas stać i efekt końcowy jest chyba, no, zasłużyliśmy na ten sukces.